To nie jest najbardziej zaawansowane rozwiązanie w Polsce, tylko na świecie. Nikt na świecie nie wdrożył fuzji biometrii opartej o oko i twarz w płatnościach, z czego jesteśmy bardzo dumni. I czy ma szansę to się rozwinąć na świecie? Absolutnie tak. Tak samo jak cały świat korzysta z odblokowywania telefonu poprzez Face I D lub poprzez biometrię palca, tak samo w przyszłości większość z nas będzie korzystało z płatności biometrycznych, bo one po prostu będą wygodniejsze niż szukanie telefonu bądź portfela w torebce lub wyciąganie karty z port-, kieszeni i przykładanie go do terminala. Mamy plany na ekspansję naszego rozwiązania na cały świat. Zresztą od samego początku projektowaliśmy nasze rozwiązanie w taki sposób, żeby właśnie było przygotowane na globalną ekspansję, na miliony użytkowników. Stąd też jako jedyna firma postanowiliśmy pracować nad technologią opartą o fuzję biometrii, a nie tylko o jedną biometrię, która jest bardzo powszechna na świecie, natomiast nie tak precyzyjna i nie, nie tak unikatowa pod względem bardzo szerokiego działania. Gwarancją bezpieczeństwa w naszym przypadku jest nawet partnerstwo z Mastercard. Dla Mastercard D N A to jest bezpieczeństwo. Pracowaliśmy przez ostatnie dwa lata z firmą Mastercard, aby spełnić wszystkie potrzebne warunki do tego, żeby Mastercard przyjął nas do tego globalnego projektu i globalnego programu, więc dla nas uwiarygodnieniem technologii oraz tego, w jaki sposób ją zaprojektowaliśmy, jest właśnie partnerstwo z firmą Mastercard, która jest pionierem, jeżeli chodzi o nowe ewolucje płatności, bo pamiętajmy, że właśnie prawie dwadzieścia lat temu to Mastercard wdrażało N F C i to też głównie w Polsce. Myślę, że skorzysta z tej opcji kilka tysięcy osób. Na pewno będziemy Państwa na bieżąco o tym informować. Zainteresowanie płatnościami biometrycznymi jest ogromne, przekracza nasze najśmielsze oczekiwania, ale z badań, które zresztą wszyscy widzieliśmy podczas konferencji, wynika, że cztery na pięć osób jest otwarta na to, żeby korzystać z biometrii również w płatnościach, więc trafiliśmy w świetny czas, w najlepszy czas, bo to jest właśnie ten czas, w którym płatności biometryczne zaczynają się na świecie rozwijać.